Witamy w kolejnym odcinku z cyklu.
Concrete Genie.
Czekaj na mnie, kartko!
Ucieka! Łap ją! Łap ją! Szybko obróć tę kamerę najlepiej. Albo niekoniecznie.
Moja?
Masz motylek.
Więcej tych pnączy. Są jeszcze gorsze niż zwykły mrok.
Leciałam, wiesz za czym? Za tym sznurem.
Dobrze.
Superfarba chyba się przez nie nie przebije. Nigdy mi się nie znudzi.
Musisz namalować nam Gina.
Czekaj, bo ja sobie muszę zmienić troszkę. O, dobra.
A weź jakiegoś innego.
Co innego?
W ogóle od... Nie, musisz go od góry do dołu. W dół.
Aha.
Od góry w dół.
Zapominam ciągle o tym. No ale możemy też mieć dżina z głową na dole.
Ale nie, jakąś inną formę Gina. Bo tam jeszcze trzech żeśmy nie wypróbowali.
A gdzie są te formy?
Tylko musisz wycofać tego. Na pierwszej karcie. Czekaj.
A jak ja mam go teraz wycofać?
Nie, musisz go wycofać. O. I tutaj widzisz, są trzy. Tego na przykład weź.
A ten?
No, tego mamy.
Tego mamy. Tego nie mamy.
Tych trzech, co, gdzie jest czerwona kropka, nie mamy.
To biorę pierwszego.
Mhm.
Ma potencjał.
O. Tu w ogóle dużo rzeczy żeśmy nie wypróbowali jeszcze.
Turban. Ja go widzę w turbanie.
Dawaj go.
Okej.
Świetnie wygląda.
Czekaj. Ale ogonek jest kichowaty.
No mamy dwa na razie tylko.
Tadam.
Mhm.
Może być?
Może być. Coś jeszcze?
No nie no, do turbana różków mu już nie dajemy, co?
No to daj go. To ożyw.
Czy w turbanie z trzema ogonami.
Czołem.
Ale tutaj masz dużo do malowania.
Wiem. Nie.
Tutaj!
Czekaj, bo on coś chce.
A gdzie on poszedł? Where the hell? Gdzie on jest? Tu jest.
Aha, tu chce mieć słońce.
Dobra, już, chłopcze.
Masz naprawdę dobry gust.
Mhm.
I coś jeszcze?
On lubi słoneczko. Tak? Tyle tylko chcesz na razie? O! Masz motylki.
O, chcesz pograć?
No dobra. Jak chcesz pograć z nami? No dobra, ale jak mamy się bawić?
Twój dżin chce się bawić. Znajdź zabawkę tutaj.
Gdzieś tu jest zabawka?
Mhm. Ale może wyjdź z tego malowania.
No gdzie jest zabawka? Czekaj. Tu jest coś.
Tu jest coś.
A on śpiewać lubi.
Aha.
To dobrze, żeśmy taką czapkę mu dali.
Brawo!
On jest takim
<laughs>
Mhm.
artystą.
Świetnie.
Impreza z karaoke.
Dobra, idziemy tutaj, bo tu mamy dużo rzeczy do zrobienia.
Las. I motylki. Proszę bardzo. I słoneczko.
Ładne, prawda?
Mhm.
No, możesz sobie zrobić foto. No pięknie. Okej, tryb zdjęć.
Ja bym wolała to zrobić. Na przykład.
No, to dawaj.
Tylko czekaj, bo jeszcze tu coś ładnego muszę rypnąć.
Namalować trochę trawy? Ha, spoko.
Jestem pasjonatką tej gry.
Największy fan.
Największy fan. No dobra.
Jak myślisz?
Mhm.
Tak?
Tak.
No options kliknęłam.
A to nie jest share? Ale to nie, no dziwne by to było. A tryb edycji daj. Dotykowiec. Mhm. Tu możesz jeszcze barwę podkręcić.
No nie wiem, chyba zapisałam, czy nie? No, kliknęłam. To jest options?
Nie. To jest share.
Share'em? A gdzie jest share?
Mhm.
Aha, dobra. Boże, ja w ogóle... <gasps> Jezu, jaki robal nam wpadł!
Mhm. Widzę go.
Weź go, zrób coś z nim. Teraz jest akcja robal, a ja rysuję dalej. Znaczy idę dalej, słuchaj, w tej grze. Żałujcie, że nie widzicie tego robala. Znaczy nie żałujcie. Barry w tej chwili robi za eksterminatora robaków.
Nieźle.
O nie, uciekła nam do wody.
Sprawdźmy, czy dam radę przemalować ten stary znak.
O ty głupia kartko, dziadu kalwaryjski. Gonię kartkę. Mhm.
Powinienem w końcu nauczyć się pływać. Mam ją.
Dobra, złapałam kartkę.
Fu, obrzydliwa ta woda.
Klikłam super farbę, ale to chyba nie o to chodzi.
Ups, już po superfarbie.
Dobra.
Dobra, tu mamy wszystko, czyli tutaj się musimy rzeczywiście kierować. Tu złapałam kartkę.
Wróciłem.
Wiem, widziałam, jak stoczyłeś walkę z robactwem.
Ale przeżyłem. Na szczęście.
Dobrze, że nie krzyczałam.
I co teraz robimy?
Wow! Patrz, tu jest grafika.
O!
Poczekaj.
Tak, musisz na tym kontenerze stanąć. I co?
A czy muszę zawezwać chłopaka naszego?
Jest drzewko. Nie, musisz namalować to, co tutaj jest. Dawaj słońce. Drzewko.
No i proszę.
Dobrze.
Ach, dużo lepiej. No i już. Co do diabła? No i proszę.
Mhm.
Ach, dużo lepiej. Ha, muszę to dokładnie odwzorować. No i już.
Pięknie.
Tadam.
Słynny łosoś w puszce z Dęcki. Nigdy się do niego nie przekonałem.
Thank you. Thank you very much. Oż ty gadła.
Zdaje się, że poznam kogoś nowego.
Aha, bo ten w ogóle ma nutkę tutaj.
Mhm, ten jest śpiewający, no dobra.
Ale to my żeśmy tego wyczarowali w sumie. Tego biorę.
No weź tego.
W ogóle tak, mamy nowy tu... Aha, w ogóle można mu tułów zrobić. Samą głowę zrobić, tułów. Dobra, tego zrobimy leśnego, co? Co to jest?
Mhm.
Nie, ten jest zakochany. Dobra. Nie, to są takie...
Co teraz?
Okej.
O to chodzi.
Pięknie. A weź mu zrób te krzaki takie przy ciele. Tam były.
Które krzaki?
No to u góry.
To?
To. Mhm.
Ciekawe.
O, dobra.
Dobra, zobaczmy.
Ogonka mu nie robimy, nie? Ten będzie bez ogonka.
Mhm.
A oprócz tego różki mu jeszcze robimy?
A zrób mu te różki, te, o właśnie te.
Te?
Mhm.
Zaczyna jakoś wyglądać.
Wow. O, dobra.
Tak?
Mhm.
Tchnąć?
Tak.
Poradę jakąś dostaliśmy.
Hej, jestem Ash.
Świetny wyszedł.
Zapal wszystkie światła, aby wypalić pnącza mroku. Dobra.
Nie ma co. Za daleko.
No.
Spróbuję ci to przybliżyć.
A co ty chcesz, chłopaku? Od nas?
Trawę chcę.
Trawę chcę. Proszę.
Tak to miało wyglądać?
Proszę. Co jeszcze? Coś jeszcze?
Nie ma co. Za daleko. Spróbuję ci to przybliżyć.
Ale co mu przybliżyć?
A zobacz tutaj z lewej, co tutaj, co to jest za tobą, ten wózek.
Aha, on ma mi to spalić.
Aha, nie, musisz chyba tu najpierw usunąć pleśń.
A gdzie jesteś?
Widzisz, bo on nie może przejść. Lewo.
Aha, widzę, dobra.
Najpierw super farbę. Okej. Dobra, coś się... Aha. Czyli zapaliliśmy wszystkie lampki.
<gasps> Można stworzyć arcydzieło. Ale ten nasz ogniowy pali te. Co to jest?
Nie wiem. Aha, i teraz tym wózkiem możesz.
A ja to chciałam spalić tą supermocą.
A teraz czas na targ rybny i malowanie arcydzieła.
A on chce motylka jeszcze od nas.
Mhm. To dawaj mu motylka. Nie, ale on już ma motylki.
Ale on chce więcej.
Mhm.
On jest taki...
Super farba zużyta.
Nasz.
Idź po ten wózek.
Już idę. A czekaj, z której on jest strony?
Mhm, tu.
Stoi.
O, i teraz nam może to spalić chyba.
Myślisz?
Mhm.
No ale jak my mamy najechać tym? Tu? Jak on to ma zrobić? Pamiętasz, jak się to robiło?
A wezwij go tam do tego lasu.
A powiedz mi, jak się wzywało?
Tutaj jestem.
L1.
Mam.
A nie, tu przejdź w prawo.
Zadanie dla dwójki. Okej.
Aha. A tamten drzewa chce. Ale idzie, dobra, poszedł.
No.
No i co teraz? Okej.
To się nazywa współpraca.
Mhm. No i teraz możemy przejść na drugą stronę.
Tu mamy wszystko, tak?
Tak.
O, o.
I teraz tutaj możesz zrobić arcydzieło jakieś.
Dobra.
Cokolwiek to znaczy.
A tu?
Czas, by port rybacki stał się bardziej kolorowy niż kiedykolwiek.
No właśnie tutaj jest arcydzieło.
Może nawet lew morski Cecil wróci, żeby rzucić okiem.
Słońce i motyle.
Podoba ci się, co? <laughs>
Trawa. Dmuchawce. <laughs>
Latawce wiatr.
Gwiazdy? Się robi.
No, oni po prostu teraz wszystko chcą.
Widzę, że wszystko chcą, no.
Dawaj wszystko. Drzewko. Nie, drzewko, drzewko.
A to nie to.
Mhm. Ale to pewnie też chcą.
Ten chce ognisko po prostu.
Aha, poszli sobie usiąść przy ogniu.
Chyba ci tam dobrze.
Czy myślisz, że to już koniec?
Mhm.
Bo ja bym tak długo mogła.
<laughs> No, jak uważasz? Czy to już jest skończone arcydzieło?
Nie. Macie jabłuszka jeszcze.
Mhm, jedzą już.
O, <laughs> chciało ci się jeść.
I już myślę, że to jest chyba koniec.
Mhm.
O coś takiego chodziło?
Jesteś ze mnie dumny?
Pięknie. Tak.
Też jestem blisko.
Om nom nom.
Aha, bo jabłka dostali.
Tak. O, Luna przyszła.
Luna?
Luna jaka zadowolona.
Nie wiedziałem, że możesz tu przychodzić. Myślałem, że musisz, no wiesz, siedzieć w latarni. A, odwiedzasz tylko moje arcydzieła. O! Wow! Aż się iskrzysz energią, co?
Jezus.
Dobra, zbierajmy się, Iskra. Przed nami dużo malowania.
Mamy nowego stworka.
No i skierka.
Miło było cię widzieć.
Cool.
Pięknie.
Very cool.
<gasps> Patrz, jest potworek.
Jest iskierek.
Ale czekaj, bo ja bym tutaj jeszcze tu, bo tu mi się nie podoba.
Dawaj iskierka.
Czekaj. Jest brzydko. W ogóle jak je też robisz duże, to one jeszcze inne się.
Mhm.
No dobra.
Musisz wyjść z trybu malowania chyba.
O, fajnie.
Jakiego malujemy? Tego?
Tego, mhm.
Niezły początek.
Daj mu te różki, których nie używaliśmy. O. No a takiego wielkiego mu zrobiłem?
Coraz ciekawiej.
Tak, bo on jest nieidealny. Źle?
Dobrze. Zobacz, co dalej mamy. Aha, jest jeszcze turban taki, inny.
Ten w ogóle... To gniazdo jest.
Mhm.
Ups, nie tu.
Ciekawe.
L2.
Spróbujmy inaczej.
Noż, karwasz, wasza, lara, wasza.
O!
Okej.
Dobrze.
Nadal ogonków nie mamy.
Mhm.
Trzeba trochę pozbierać.
To dawaj go, ożywiaj.
Ożywiam go bez ogonka.
Mhm. O, przyszedł ten drugi. A porada?
Porada.
Lepiej się rozejrzę. Chyba coś pominąłem.
Elektryczny dżin. Czekaj, gdzieś poszedł. Idź za nim. Poszedł gdzieś na górę.
Na górę?
No, gdzieś na górę. Nie, tu jest.
O, o.
Nieźle.
Aha. Zepsuli nam.
Ja jestem złośliwa. Bardziej niż oni.
Mhm. Aha, czy możesz sobie odmalować? A zobacz mapę.
Dziękuję. A gdzie jest ten nasz dżin?
Gdzieś poszedł. Zobacz na mapie, co my jeszcze powinniśmy zrobić na tym terenie.
Tam w ogóle z jednej strony dżina żeśmy nie znaleźli.
Patrz, gdzie my jesteśmy, a tam Gina żeśmy nie znaleźli jednego. Widzisz? Z lewej, w strefie 1.
Z lewej czy z prawej?
Chyba.
Nie, nie wiem.
Z lewej, z samej lewej przy latarni Gina żeśmy jednego nie znaleźli. Widzisz, bo jest jeden odkryty.
Aha, jest, czekaj, 3 na 4, czyli to są dżiny, te niebieskie kartki na dole.
Mhm.
A to 1 na 15, to co to jest?
Te znalezione karteczki z tymi.
Aha, to są znalezione karteczki, czyli jeszcze 4 kartek nie mamy na tym terenie.
Mhm. Mhm.
Dobra. Przejście do elektrowni masz prosto i w prawo. I on tam czeka już. No chyba tutaj nie przeskoczysz. Tu na skrzynię wskocz. O. No i tutaj prosto i w prawo. Aha, bo nam tutaj znowu namalowali jakieś dziadostwo. No.
No dobra. Ciśniemy na drugą stronę, nie?
Mhm. Nie, tutaj chyba dołem.
Tu nie?
Bo już ich nie ma tutaj, tych dziadów.
Oczywiście popisali.
Kartka?
Gdzie?
Kartka tam jest na wprost? Odwróć się.
Jest.
Jest.
Ale ekstra!
Złapałam przez przypadek, podskakując. <gasps> Prąd, patrz! On jest elektryczny.
Czyli do latarni musimy wrócić.
No.
Można na tobie polegać.
Ale nie, no ale w tym jest prąd.
Ale też była taka skrzynka tam.
Tak?
Mhm.
Czekaj, bo kartkę widzę.
Ej, to pędzel!
O nie.
Ale pędzel bez swojego pędzla.
Oddaj to.
Zmuś mnie.
Powiedziałem...
Co to kurde było? Coś się stało?
Nie, tylko... Zostawmy tę ofiarę losu. Nie mogę patrzeć na jego durny łeb.
Mhm.
To było dziwne.
<laughs> Ten nasz jak ma tam na głowie te jajka.
<laughs> Mhm.
<laughs> Gniazdo ma.
Gniazdko.
Dzięki.
Okej, mamy.
Czekaj, bo kartkę chcę.
Elektrownia wodna.
Kartkę chcę.
Babcia opowiadała mi o tamtym eksperymencie profesora Lee z energią wodną, ale nie powiódł się i elektrownię zamknęli na 4 spusty.
Aha. No.
Okej.
Wow! 2 na raz? Rozkręcasz się.
Nowe drzewa mamy.
No i on chce te drzewa.
Aha, i chcę te drzewa i słońce. Nie, to musisz pod R1 masz te.
Ale on chce słońce.
Aha, słońce, dobra. Mhm.
To są w ogóle takie sekwoje chyba.
Dobry wybór.
O, proszę, do usług. Masz jeszcze motylki. Motylki to jest mój ulubiony motyw.
Pięknie. Mhm.
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale czemu one uciekają mi z obrazka?
Dobra, no ale to elektrownię będziemy zwiedzać w kolejnym odcinku, tak?
Dobrze, ale puściłam już motylki.
Dobrze.
To elektrownię tak, bo ja sobie tu muszę domalować dużo rzeczy.
No, także dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek. Cześć.
Pa!